Czas na spotkanie z gościem Radia 5. W studiu Radia 5 nadleśniczy Nadleśnictwa Suwałki, pan Wojciech Rodak. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Temat bardzo żywy ostatnio. Wycinki nad Hańczą, nad jeziorem Hańcza. Temat poruszany w internecie. Mnóstwo zdjęć, zdjęć z dronów. Co dalej z tymi wycinkami? Aż tyle ich tam było, że zrobiło się pusto?
Mogę powiedzieć, że w przestrzeni publicznej funkcjonuje wiele nieprawdziwych informacji i to jest główne stwierdzenie na podstawie ostatniego miesiąca. Mając na uwadze bardzo duże zainteresowanie opinii społecznej, bardzo szczegółowo tą sprawę, bardzo dokładnie tą sprawę potraktowaliśmy. Spotkaliśmy się w tym temacie z zespołem lokalnej współpracy. Na początek było to w siedzibie nadleśnictwa, później spotkaliśmy też się w terenie i po to, żeby przybliżyć stanowisko nasze, żeby przybliżyć to, co robimy. Ja osobiście nie dopatruję się tam w tym działaniu leśników żadnych przejawów czegokolwiek, co byłoby sprzeczne z obowiązującym prawem. My, leśnicy, dbamy o las, dbamy o powierzony nam majątek narodowy, staramy się go zagospodarowywać zgodnie z najlepszą wiedzą, chronimy najcenniejsze elementy. Natomiast różna jest wiedza osób, które obserwują nasze działania i czasami z braku zrozumienia biorą się nieporozumienia po prostu.
A w tym roku jakieś wycinki nad Hańczą były?
Mogę powiedzieć, że w bezpośredniej strefie w pobliżu jeziora od roku 2020 nie prowadziliśmy żadnych cięć o charakterze przebudowy. Z racji tej, że największe zainteresowanie budzi wycinanie drzew związane z zastępowaniem ich nowym pokoleniem, czyli oczywiście w takich cennych obszarach nie wykonuje się żadnych drastycznych cięć. To są bardzo niewielkie powierzchnie, które z reguły w ciągu 2 lat są odnawiane gatunkami bardziej odpowiednimi do siedliska. Takie powierzchnie ostatnie w bezpośrednim sąsiedztwie jeziora Hańcza zostały wycięte w roku 2020, odnowione w 2021, odnowione dębem jako gatunkiem, który powinien tworzyć w przyszłości te drzewostany w tych położeniach, gdyż tereny położone na pobliżu północno-wschodniego brzegu jeziora Hańcza to są gleby na glinach zwałowych i to są potencjalne siedliska grądowe, gdzie udział dębu powinien wynosić około 50%, a tam rosną lite drzewostany świerkowe, te świerczyny, które się rozpadają i działania leśników są działaniami w perspektywie wielu lat, kilkudziesięciu lat, kilkuset lat, bo efekt naszych działań zobaczymy za wiele, wiele lat i dopiero kolejne pokolenia będą potrafiły to docenić.
Czytałem o tych powojennych przypadkowych nasadzeniach, że właśnie no nie wiadomo kto, nie wiadomo kiedy, nie wiadomo po co posadził dane gatunki właśnie w okolicach Hańczy.
Analiza dostępnych materiałów kartograficznych wskazuje, że tereny położone nad jeziorem Hańcza to były grunty uprawiane rolniczo i w latach 40. ubiegłego wieku podczas okupacji niemieckiej zostały te tereny zalesione w dużej mierze świerkiem, też nie do końca wiadomego pochodzenia. I te drzewostany na dużej powierzchni, na żyznych glebach, świerk, który się płytko korzeni, jest narażony na wiele czynników destrukcyjnych. Ponadto świerk w pierwszym pokoleniu na gruntach porolnych nie posiada ochrony w postaci grzybów mikoryzowych. W związku z tym jest podatny na opanowanie przez choroby grzybowe korzeniowe. Następnie takie drzewa są łatwiej wywracane przez wiatr. Jak się taki drzewostan rozluźni, stwarza to doskonałe warunki do rozwoju owadów i takie drzewostany pozbawione opieki po prostu zamierają na dużej powierzchni. Dlatego działanie leśników jest działaniem wyprzedzającym, które takie drzewostany identyfikuje, które mogą ulegać rozpadowi i w sposób planowy wcześniej te drzewostany są przebudowywane. Oczywiście, jak powiedziałem, w swojej pracy zapewniamy przede wszystkim ochronę najcenniejszych fragmentów powierzonego nam terenu. W związku z tym na każdej powierzchni wszelkie elementy, które spełniają kryteria, w ostatnim czasie to są kryteria wypracowane podczas ogólnopolskiej narady o lasach, wszystkie te powierzchnie są traktowane w odpowiednim reżimie ochronnym. Na przykład nad jeziorem Hańcza od lat funkcjonowała strefa buforowa wzdłuż jeziora i można powiedzieć, że w tym obszarze żadne cięcia, poza cięciami, poza usuwaniem drzew zagrażającym bezpieczeństwu, czy też zagrażających stanowi sanitarnemu, tam żadnych cięć nie prowadziliśmy, nie prowadzimy i może w chwili obecnej bardziej sformalizujemy obszar tej strefy, ale ta strefa od lat nie nie była użytkowana w żaden sposób i nie była naruszana.
Udaje się osiągnąć kompromis, jeśli się rozmawia. Warto rozmawiać 26 kwietnia nasadzenia wspólne.
Podczas wizji terenowej ostatniej w dniu 4 kwietnia, gdzie przeszliśmy przez te drzewostany położone nad jeziorem Hańcza, głównie te, które znamy z przekazów medialnych, zdjęć z powietrza. Zupełnie inaczej to wygląda na ziemi. Myślę, że argumenty, które przedstawiliśmy, dlaczego te działania tam były podejmowane, że pokazaliśmy też, że te działania nie były wykonywane wbrew temu, co się mówi w żadnym ostatnim czasie, tylko to są działania sprzed 5 lat. Wydaje się, że osiągnęliśmy pewien poziom zrozumienia i porozumienia. I też była taka propozycja, aby wspólnie się spotkać i posadzić fragment lasu, który będzie lasem na miejscu dostosowanym do siedliska. I ta propozycja spotkała się z dużym zainteresowaniem i w dniu 26 kwietnia taki las wspólnie ze społeczeństwem posadzimy.
Wróćmy jeszcze do sprawy sprzed 4 lat. Szwajcarski las, miejski las. Sporo było protestów, sporo także internetowej niemalże wojny z niektórymi. Fala hejtu wylała się na nadleśnictwo, że tniecie suwalski las.
Tak, ta sprawa miała miejsce, aczkolwiek jak w każdej podobnej sprawie, jeżeli się przedstawi swoje argumenty i odpowiednio je umotywuje, spotyka się to ze zrozumieniem i ze zrozumieniem obu stron. Ja często podkreślam, że przez całe dziesięciolecia społeczeństwo niewiele się interesowało tym, co robią leśnicy w lesie, jak oni ten las pielęgnują, sadzą, dbają o niego, też wycinają. Natomiast w ostatnim czasie notujemy duże zainteresowanie społeczeństwa i tak było.
Są ekolodzy.
Tak <laughs> było też w przypadku lasu Szwajcaria.
Pojawili się ekolodzy.
Poważnie potraktowaliśmy te wszystkie uwagi z racji tej, że las Szwajcaria jest położony w granicach administracyjnych miasta Suwałki jako miejsce częstych wypadów do lasu, jako teren o charakterze rekreacyjnym. Już podczas sporządzania planu urządzania lasu na nowy okres to uwzględniliśmy i ten obszar położony bezpośrednio przy mieście nie zawiera żadnych planowanych cięć rębnych.
Rębnych, czyli jeżeli pojawi się w którejś sośnie gdzieś tam kornik, to wy po prostu obligatoryjnie musicie to wyciąć. Nie rębnie, a pielęgnacyjnie.
Zgodnie z artykułem 9 ustawy o lasach każdy Właściciel czy zarządca lasu ma obowiązek wykonywania pewnych czynności, w tym między innymi zapobiegania rozwojowi i nadmiernemu rozmnożeniu się szkodników, które ten las mogłyby zniszczyć. I takie działania są niezbędne, ale te działania, jeżeli są wykonane w odpowiednim czasie, nie wiążą się z jakąś drastyczną zmianą i ogólnie są akceptowalne. Więc w przypadku lasu Szwajcaria te pewne działania zostały zaakcentowane i być może w chwili obecnej też wrócimy do tego tematu, gdyż sprawa lasów społecznych w ostatnim czasie dyskutowana w otoczeniu większych aglomeracji miejskich też na pewno zejdzie na ziemię i trafi tutaj do nas i w najbliższym czasie pewnie jeszcze to bardziej uszczegółowimy, bo w ostatnim czasie też zmieniło się nieco podejście i więcej terenów, na których wykonujemy ochronę, wyznaczamy.
To jeszcze o tych terenach, gdzie można zanocować w lesie. Przed nami majówka, być może są wśród naszych słuchaczy tak zwani bushcraftowcy, survivalowcy. Nadleśnictwo Suwałki również przygotowało takie tereny do skorzystania z dobrodziejstwa przebywania w lesie.
W ramach programu Zanocuj w lesie zostały wyznaczone trzy takie obszary. Jeden to jest w pobliżu miasta Suwałki, tak zwany Czerwony Borek, jeden to okolice miejscowości Sudawskie i jeden w okolicach Krasnopola. Te miejsca umożliwiają swobodne przenocowanie w lesie dla osób, które nie obawiają się spędzić tej nocy w lesie i w przypadku krótkiego pobytu niewielkiej ilości osób można to zrobić bez zgłoszenia.
I regulamin, proszę Państwa, oraz mapa na stronach Nadleśnictwa Suwałki. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Wiele rzeczy udało się, mam nadzieję, wyjaśnić.
Dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.
Nadleśniczy Nadleśnictwa Suwałki, pan Wojciech Rodak był Państwa i naszym gościem. Do usłyszenia i do zobaczenia w lesie.